Myślę, że można zaryzykować stwierdzenie, że każdemu z nas podczas korzystania z komputera przytrafiło się, że urządzenie odmówiło posłuszeństwa. Przyczyny takiego stanu rzeczy mogły być różne. Od wad technicznych używanego sprzętu do przekroczenia jego zdolności przerobowych. Niezależnie od źródła problemu, efekt pozostaje ten sam. Zawieszony ekran i brak odpowiedzi na wydawane myszką polecenia. Dokładnie taki sam efekt powodują ataki DDoS. Disturbed Denial of Service, bo tak po angielsku brzmi rozwinięcie tego skrótu, to w wolnym tłumaczeniu rozproszona odmowa usługi. Są one jednym z najczęściej spotykanych działań wymierzonych w poprawne funkcjonowanie komputera. W uproszczeniu ich działanie sprowadza się do zajęcia całej mocy przerobowej urządzenia i doprowadzenia go do stanu, w którym nie wykona już naszych poleceń. Tego typu ataki przeprowadzane są za pomocą wielu komputerów, nad którymi kontrolę, często również uzyskaną w nielegalny sposób, ma haker. W takim wypadku właściciele komputerów mogą nawet nie zdawać sobie sprawy z tego, że przy pomocy ich urządzenia organizuje się tego typu uderzenia. Konieczne jest, aby zainfekowane urządzenie elektroniczne miało dostęp do internetu. Ataki DDoS rozpoczyna się w momencie, gdy wszystkie przejęte komputery zaczynają jednocześnie atakować usługę www lub system ofiary. Cel takiego ataku DDoS zasypywany jest wtedy fałszywymi próbami skorzystania z usług. Na przykład mogą to być próby wywołania strony internetowej lub inne żądania. Każde żądanie działania na naszym komputerze wymaga, aby zostały przydzielone odpowiednie zasoby w celu jego realizacji. Wśród nich wymienić można procesor, pasmo sieciowe czy pamięć. Kiedy ich możliwości się wyczerpią, urządzenie w logiczny sposób przestaje działać. Ataki DDoS są najczęściej wymierzone w duże firmy i korporacje. Niemniej zdarzyć się może, że ich celem będzie komputer przeciętnego zjadacza chleba. W przypadku tych pierwszych stanowią bardzo poważne zagrożenie, przede wszystkim w postaci strat finansowych spowodowanych wstrzymaniem pracy. Można do nich dołączyć straty wizerunkowe. Z tych powodów firmy, w których istnieją działy pracujące z użyciem sprzętu elektronicznego, najczęściej nie żałują środków na odpowiednie cyfrowe zabezpieczenie się przed atakami DDoS. Jeśli obawiamy się tego typu zagrożeń, możemy skorzystać z ofert prezentowanych w dużej ilości w internecie, które to proponują nam wykupienie ochrony przed tego typu działaniami.
W pewnym uproszczeniu polega ona na wysłaniu kierowanych na nasz komputer sygnałów do warstwy filtrującej, która wykrywa ataki i przepuszcza jedynie autentyczne polecenia. Wspomnieć należy, że ataki DDoS są penalizowane przez prawo wszystkich krajów, również Polski, a ich przeprowadzanie jest karane. Groźba ich atakiem jest często używana jako szantaż wobec konkretnych firm lub osób prywatnych. Hakerzy liczą wówczas na swoisty okup w postaci środków finansowych. W związku z prowadzonymi stale udoskonaleniami nad techniką i skutecznością ataków DDoS, warto zastanowić się nad zakupieniem wspomnianej już usługi ochronnej. Pomoże nam to pozostać bezpiecznymi w sieci.